Przyjechaliśmy do Southampton. O, nawet jest agencja turystyczna, proszę. I to jest takie małe miasteczko tutaj nad jeziorem Huron. Tam jest plaża i przepiękne jezioro. Zaraz tam pójdziemy. Jaki wiktoriański domek. W ogóle fajne domki tu są. Jaki miły hotelik. Bardzo blisko plaży. Jedna z moich byłych koleżanek z pracy, ze starej pracy tutaj się przeprowadziła. Sprzedała swój dom w Waterloo i mieszka tutaj. I bardzo jej się nie dziwię. Przeurocze miejsce. Jakie fajne rośliny. Nie widziałam jeszcze takich. Jakie ładne patio. A tu jaki słodki domeczek. No i przepiękne morze przed nami. Sezon plażowania w pełni. Ostatnio byliśmy z miesiąc temu. Pamiętasz, że była zimna wtedy, jak byliśmy na tamtej plaży.
Ja.
A teraz jest?
piętnaście stopni może ma. Wtedy było gdzieś dziesięć.
Ja. I know.
Same kamienie są, widzisz?
Tutaj są kamienie. Dopiero później jest piasek, jak przejdziecie te kamienie. Jaka olbrzymia flaga tutaj wisi. Chłopaki próbują, jak daleko da się wejść bez za dużego zamoczenia. Cudna woda. Przepiękne to jezioro jest. No, wyspę mamy z latarnią tutaj. Nie widzę nic, czy się coś nagrywa.
Normalny tak.
Jak woda, Patryk?
<clears throat> W sam raz.
Tak? A czemu nie pływasz?
Ja. Bo ręcznika nie przynieśliśmy.
O, widzisz, kurde.
Ja.
Ale ty chyba pojedziemy teraz na ryby, tak?
Ja.
Zobaczyć przynajmniej.
Na karpie.
No, na karp, na karpie, <laughs> tak.
Na, szu na szczupaki.
No dobra. Także Patryk was pozdrawia. Hej, chodź tutaj. No, chodź. Chodź, chodź, chodź. No masz. Nie rakuny, tylko mewy dzisiaj. Nie? Masz.
Mmm, pycha, nie? Chodź. Mm? No chodź.
No i wszyscy zjedzą, wszystko zjedzą.
Yeah, pretty much. Cicho. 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 Nie. Boi się ciebie. Co za... Cicho. Jaki ładny. Jaki ma też, jakie odgłosy ma takie. No i mam tutaj swojego małego. No masz. Nie boi się już. No, dawaj. Tamci się zostawili w spokoju wreszcie. I coraz bliżej, nie, dzióbku, powiedz. Ojej, jaka fala. Jaka fala. Ci, a ty ci cicho. Cicho, nikt nie musi wiedzieć, że dokarmiam. O, drugi przyleciał młody dzióbek. Ale ten staruch tu goni. Ty dziadzie jeden. Jakie tutaj są przepiękne te maki. Szkoda, że nie ma suchych makówek, bo bym chętnie wzięła sobie nasiona. Bardzo ładna plaża. Pierwszy raz jestem tutaj. Bardzo ładnie utrzymane. Czyste. Fajne miasteczko. Tutaj ktoś ma super miejscówkę z widokiem na jezioro. Tu jest jeszcze taki bulwar, którym można sobie pochodzić bez wchodzenia na plażę. Ale przepiękna odmiana dzikiego bzu, nie widziałam jeszcze takiej. To kolejny mak. Ale cudnie.
Tu jaki przyjemny pensjonat. Bed and breakfast. Ale ma przepiękną tą werandę oszkloną. Jakie fajne detale na dachu. Przepiękny przykład wiktoriańskiej architektury.
Breakfast chodzę.
Gdzie?
Jak na ryby przyjeżdżam.
Patryk mówi, że tu przychodzi na śniadanie, kiedy na ryby jeździ tutaj. A tutaj mają najlepszy olej, znaczy oliwę z oliwek. Koleżanka zawsze mi stąd przywoziła. Niestety zamknięte, bo dzisiaj jest tylko do piątej było w niedzielę. Muszę się tutaj wybrać właśnie po ten olej.
Byliśmy...
Przyjechaliśmy na ryby.
Więc stąd pochodzą te wszystkie piękne ryby, które mi Patryk przynosił, które widzieliście we vlogach. No i tutaj mamy listę ryb, które występują tutaj w tej rzece. Jakie wiry tutaj są. Patryk mówi, że teraz jest bardzo mało wody, bo kiedy on tu był na wiosnę, ta woda była aż do samej tamy, tak głęboko było. Fajne miejsce do łowienia. Patryk mówi, że często przechodzi na drugą stronę tej rzeki, bo tam jest bardzo płytko. Więcej amatorów ryb.
Trzeba czekać, ten, to trzeba zmieniać, bo tak pochodzą, nie? Zobaczcie, ten. Ja przychodzą na ryby, żeby sobie odpocząć. To nie było.
Tu mamy pozostałość jakiegoś mostu. Piękne miejsce.
Ależ tu pełno jest szczypców od raków wszędzie. Czysta woda, jak raki są. A po drugiej stronie taki spokój i nikt nic nie łowi. Patryk mówi, że tylko Indianie tutaj mogą łowić.
Tutaj Indianie mogą tylko łowić. Nie pilnuję, jak oni tutaj cały czas przyjeżdżają. Jak dzień przyjeżdżasz tutaj o dwunastej po południu, w południe to oni tutaj są. Próbują tam czyszczą, co ten.
Także jedziemy. Jedziemy bez żadnej ryby dzisiaj niestety. Ale pełno jest w zamrażalniku.
Za, <clears throat> za późno w sezonie. Na to, na to co?
No ale przecież one i tak latają, i tak muszą jeść, i tak.
No muszą, ale...
No to gdzie one są tutaj?
W jeziorze dużym.
You guys catch anything or no?
Bunch of baby bass.
Just small bass. Oh, okay.
But there was a big, big bass or a catfish.
Alright,
Have you seen the turtle here?
Oh yeah?
The big ass turtle?
No. After or what?
Yeah.
Oh yeah.
Comes up.
Huge. Yeah, it is.
What, what's his name?
Holy shit.
I have no idea. We fed him a worm though. He got a few worms in there.
It's nice.
That's a big bastard.
Is he a snapping turtle too?
Oh yeah.
Oh yeah.
Yeah, he is, yeah.
Guaranteed. Freaking big.
Malutki też jest. Ten duży, jaki wielki.
Taki żółw to by ci rękę odtegował.
Are you gonna be the catch tonight?
I hope.
<laughs> Hope not.
Turtle soup.
Yeah, turtle soup. Yeah, if there is enough Chinese people, they probably would
Oh yeah.
Oh yeah.
cook them.
The indigenous, they love it too.
Turtle soup.
Yeah. Ooh, look at the tail, the dinosaur tail.
It's basically a small dinosaur, yeah.
Yeah.
<laughs>
I had a little one.
Jaki śliczny jesteś. Ja kiedyś miałam, powiem wam, takiego, tylko że mieszkał w sumie dwa, tylko że mniejsze. W domu wychowaliśmy od małych.
Yeah, remember they were so annoying that we should keep it in an aquarium. They try to climb out Saturday morning or something, like the weekend, trying to sleep in.
Yeah.
Making all this Yeah.
Stuff right off, eh?
Oh, there is the malutki tam płynie.
Let them roam around their house, yeah. Oh, they stole my worm.
A tutaj ten wielki monster.
Tam jakaś kłoda leży.
Chatham is far away, huh? Three hours.
Jaki wielki monster. Zobaczcie, kogo ja miałam w domu. I czasami nawet spały u mnie pod poduszką. Kanadyjczycy pomyśleli zawsze, że jestem crazy. Oczywiście nasze było o wiele mniejsze, ale tego typu dokładnie ten sam gatunek. I taki żółw potrafi przegryźć kij od miotły za jednym zamachem. Another snapping turtle.
Some big, big turtles in here.
Oh, he's with the baby. The baby is beside him. Yeah, it's a, it should be called a monster lake, not the fairly, what is it called? Fairy lake or something? <laughs> Yeah, monster lake.
What, this place? Some of those birds come out.
You caught one? Oh, no, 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 no.
Oh yeah. What'd you do? I pulled them out.
<laughs>
Yeah, I trapped the turtle at home.
Trying to go for it. You see that?
Oh, there's a fish.
What?
The fish was there.
Here, here. I'll try getting him.
Yeah.
Come here.
Oh, they killed you?
The fish is here, look. It's coming over there.
So fast. Oh yeah.
Catfish.
It's a catfish. Carp. Get this worm, yummy worm, before the turtle gets it. <laughs> Give it to this one. <laughs> You cannot put that in any closer.
He's not interested in the worm.
Pretty you are. Jaki śliczny. One są takie ciekawskie. Przynajmniej nasze były bardzo ciekawskie.
Hmm? Because większą siłę, na pewno. Probably like five pounders in here, right?
Oh yeah, the one I see.
Gotta be.
<laughs> Oh, little fishy. Oh, big, big mouth and a big worm for a little fish.
This is a pretty big worm for a little fish.
You're gonna let him, let him go?
I think he swallowed it though.
Uh, maybe Patrick can do it.
Yeah.
Patrick, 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 we need your help.
I need help.
Can you like take the hook from this fish?
Uh, he swallowed it.
So that's like Collingwood size. Oh yeah, it's like thirty. Good job. Good job.
Uh, that, oh, that's a big carp.
Look at that. Holy cow. Wow.
So gross.
<laughs>
All right, let's see if we can get it there. Do you want to take a picture and then throw it in?
Sure, but I'm not touching it.
Wow.
Yeah.
That's a massive one.
No.
That is a big guy.
Huh?
You guys are welcome to it. I don't know what
O, biedny.
Thank you.
Oh, the turtle's scared.